O realizmie życia i o strachu jest dzisiejszy tekst Ewangelii. Dzień dobry. Bardzo realistyczna jest ta Ewangelia, albo raczej w bardzo realny sposób opowiada o życiu, chociaż ma tylko dwa, trzy zdania. Mówi o czymś bardzo ważnym, że w życiu nigdy nie ma tak, że jest konstans. Myślę, że mamy takie doświadczenie, że jest dobrze, wszystko nam idzie, jesteśmy nawet chwaleni przez ludzi, nawet ktoś nas może postawić jako wzór, można dostać nawet jakiś medal, można doczekać się jakiegoś, nie wiem, artykułu w prasie, wzmianki w książce. Ktoś może napisać o twojej działalności kawałek na maturze. Różne rzeczy fajne mogą nas doświadczać, albo raczej my ich doświadczamy. Wszyscy nam wtedy biją brawo, jesteśmy jako wzór, jesteśmy postawieni jako ci, którzy mogą innych czegoś nauczyć. A potem przychodzi moment, w którym cię krzyżują, czyli wszystko się odwraca. Wszystko sprawia, że boli, że człowiek jest samotny, bo jak przychodzi śmierć, bo jak przychodzi trudny moment, to się jest samemu, to się przeżywa to w samotności i to jeszcze bardziej boli. I myślę sobie, że to jest pierwsza rzecz, którą warto sobie dzisiaj przypomnieć, że ten dynamizm sukcesu i porażki, ale to jest duże uproszczenie, te dwa słowa, no to jest coś bardzo ludzkiego i coś bardzo, czego zawsze będziemy doświadczać. W jednym z komentarzy, który sobie dzisiaj czytałem do tej Ewangelii, wybrzmiało to stare takie polskie przysłowie, że każde dobro będzie ukarane. Ja się do końca z tym nie zgadzam, bo to by znaczyło, że dobro jest czymś złym, karze się za zło. Raczej trzymałbym się tego, że taka jest dynamika życia, że pamiętacie, nawet jak mówimy o życiu duchowym, to Ignacy mówi o pocieszeniu, o strapieniu, czyli o różnych stanach, które przeżywamy, o różnych emocjach, uczuciach, doświadczeniach, które sprawiają, że no właśnie to się miesza. I raczej unikałbym takiego myślenia, że za dobro trzeba zapłacić, bo okej, ono w skrócie coś tłumaczy w naszym życiu, ale generalnie jest takie fatalistyczne, to znaczy, że lepiej nie robić dobra w takim razie, bo skoro robimy dobro, a potem jesteśmy za nie ukarani, to po co się w to pakować? A wiemy, że to tak nie działa, że lepiej jednak czynić dobro, żeby jednak podejmować inicjatywę, żeby jednak się rozwijać, żeby jednak być tym kimś, kto może być bohaterem dla innych, dlatego że wtedy po pierwsze mamy w życiu smak i to jest to, co mówiłem w poprzednich dniach, Po drugie, możemy tym dobrem zarażać innych i zmieniać świat. Po prostu to jest bardzo, bardzo dobre i ludzkie doświadczenie. Myślę, że warto pamiętać o tym, o czym mówiłem wczoraj, to znaczy, że właśnie pamiętając o tym, że ten dynamizm się zmienia, znaczy no, na tym polega dynamizm, że coś się zmienia, ale że ten proces jest właśnie taki, że raz jest dobrze, raz jest źle, no to tym bardziej powinniśmy się uczyć tego, o czym mówiłem właśnie wczoraj, czyli dystansu do życia, do tego, że to, co przeżywam dzisiaj, nie jest raz mi dane na zawsze. Albo jeszcze inaczej, nie będzie trwało zawsze. Nie może nic wiecznie trwać, jak śpiewała święta Anna Jantar. Więc myślę, że to jest to, o czym warto pamiętać, czytając tę Ewangelię, że okej, uciesz się tym, że masz moment sukcesu, ale też pamiętaj o tym, że to bardzo szybko może się zmienić. Z różnych powodów. Albo ci to ludzie zrobią, albo sam sobie to zrobisz, albo po prostu dynamika życia jest taka, że coś się zmienia. No, mamy mnóstwo takich przykładów, o których mówi dzisiaj Jezus, choćby w naszym życiu. To jest kwestia tego choćby tej powodzi, którą mamy, że <clears throat> zobaczcie, że no, jednej chwili ludzie są w chwale, czyli budują swoje życie, idą do przodu, wychowują swoje dzieci, upiększają swoje domy, ktoś prowadzi biznes i już w drugiej chwili tego wszystkiego nie ma. To wszystko się skończyło. Jest ciemność, jest pustka, jest zimno, jest cały ten syf, który przyszedł wraz z wodą, cała ta tragedia i to wszystko, co sprawia, że ludziom jest źle. Więc uważajmy z tym karaniem za dobro, uważajmy z takim, uwaga, to też jest bardzo ważne, wielu z nas się boi dobrego okresu w swoim życiu, no bo właśnie ma wkodowane to, że ktoś potem będzie żądał zapłaty za to dobro. Na pewno Bóg nie jest kimś takim, kto mówi tak, było ci fajnie przez, nie wiem, 2 tygodnie, to teraz ci dam 5 tygodni cierpienia. Absolutnie tak nie myślmy, bo Bóg taki nie jest. W osobie Jezusa Bóg podlega też temu procesowi. Z jednej strony wszyscy mu klaszczą, a z drugiej go potem ukrzyżują. I myślę, że warto jakby o tym pamiętać, żeby nie być zaskoczonym. Znaczy, zapewne i tak nas zaskoczą jakieś wydarzenia, ale myślę, że warto o tym pamiętać, na ile się da, żeby no właśnie przewidywać, że będzie inaczej. To jest dokładnie myślenie Ignacego, który mówi, jak jesteś w pocieszeniu, to okej, uciesz się nim, bądź za nie wdzięczny, ale uważaj, żeby się tym nie upić, żeby cię to nie uśpiło, twojej czujności, bo przyjdzie moment, w którym będzie inaczej. A więc uwaga na to, co się dzieje, co przeżywam.
Nie w klimacie straszenia siebie, już tym bardziej innych, ale w klimacie czujności i trzeźwości. To jest bardzo ważne. I w końcu ten strach, zobaczcie, to jest niesamowite i nie wiem trochę, jak to ugryźć, że oni bali się Jezusa pytać. Znaczy, Jezus buduje z nimi relacje, oni budują z Nim, robią wiele rzeczy wspólnych, a jednak są takie momenty, w których się Go boją. Boją się Go pytać o rzeczy ważne. No i wiadomo, co się dzieje. Kiedy człowiek się boi pytać, no to zaczyna budować sobie różne wewnętrzne dialogi, w których dochodzi do różnych głupich wniosków. I po pierwsze, no to trochę banał, ale jakby zachęcam do tego, żeby się nie bać pytać i Jezusa, i ludzi. To znaczy, żeby być jednak asertywnym i umieć postawić granice też swojemu lękowi, a lęk możemy przełamać tylko wtedy, kiedy rzeczywiście nie boimy się, paradoks trochę, nie? Lęk, nie boimy się pytać, czyli zdobywać informacje, czyli opierać się na rozumie, opierać się na faktach, a nie tylko na emocjach. To po pierwsze. Po drugie, w takim wymiarze duchowym ta Ewangelia też nam pokazuje, że tak jest, że nawet jeśli mamy bliską relację z Bogiem, mamy dobrą znajomość Jezusa, mamy jakąś więź z Nim, to przychodzą momenty, w których się Go boimy, jakbyśmy Go nie znali. I tak sobie myślę, kontynuując to, co mówiłem przed chwileczką, to znaczy, że sposobem na taki lęk duchowy, to znaczy, kiedy przychodzi taki moment, w którym jednak boję się Boga, chociaż bardzo jestem człowiekiem, który, nie wiem, optuje za tym, żeby się Go nie bać, żeby właśnie pamiętać o tym, że jesteśmy kochani, że jesteśmy chciani, że Bóg jest czuły, że jest dobry dla nas, a jednak pomimo tego pojawiają się momenty lęku, to to, co mogę zrobić, to odwołać się do rozumu. A rozum mi mówi, skoro nie masz danych, to zapytaj o dane. To znaczy zapytaj, co się dzieje, dlaczego tak mówi, dlaczego tak postępuje. Bo wtedy jest większa szansa na to, że ten lęk po prostu minie, że przestanę się go bać. Wspomniałem w tej pierwszej części o powodzianach. Dalej zapraszam Was do tego challenge'u 5 zł dla powodzian, 5 zł dla Kłodzka. Bierzcie swoje telefony i skoro wysłuchaliście tak pięknego kazania, tak pięknej mowy, tak pięknej konferencji, jakkolwiek to tam sobie nazywacie, bo różnie słyszę i homilia, i kazanie, i komentarz. Dla mnie to są komentarze, okej, homilię mówię w kościele, ale zwał jak zwał, dzisiaj się o to nie będziemy wadzić, ale skoro wysłuchaliście tak wspaniałej mowy, to bardzo Was proszę, weźcie swój telefon i wrzućcie piątaka dla powodzian w Kłodzku. 5 zł naprawdę nie zmieni Waszego budżetu. Może zjemy jednego pączka, chociaż dobre pączki kosztują już chyba z 8-9.
Może to dla kogoś będzie 1/3 paczki fajek, spoko, też będzie zdrowiej. Więc bardzo Was proszę, wrzućcie piątaka, a jest Was dużo i nie udawajcie, że Was tam nie ma, bo się zdenerwuję i się zdenerwuję. Bardzo, <laughs> już teraz poważnie mówiąc, piątak dla Kłodzka, bardzo Was o to proszę. Niech słowo zamienia się w czyn, a nie tylko w czcze gadanie, nie tylko w czcze słuchanie, nie tylko kolekcjonowanie kolejnych kazań, homilii i konferencji, ale niech z tego naszego wspólnego słuchania słowa będzie jakieś konkretne ciało, a tym ciałem może być piątak dla powodzian w Kłodzku. I bardzo dziękuję za to, że piątaki też rzucacie mi, że mogę sobie kupić tego pączka i że mogę zrobić coś dobrego. A propos dobrych rzeczy, dzisiaj mam nadzieję, gdzieś koło południa nadziejnik będzie już postawiony na swoim miejscu. Wczoraj był w szpitalu spawalniczym. Pan lekarz Sebastian go pospawał, dospawał mu jakieś tam elementy, dzisiaj to zobaczę. I dzisiaj przyjedzie i będziemy go montować. Także ten beznadziejny kącik, który tam powstał przez te kilka dni, powiem Wam szczerze, że nie lubię tam chodzić teraz, nie lubię tego miejsca. Nawet nie wchodzę do sali Jana, jak nie muszę, a chociaż tam bardzo lubiłem chodzić, bo zawsze widzę to okno i tę dziurę i mnie po prostu trzęsie. <clears throat> To jest niefajne miejsce teraz, ale ta beznadzieja zostanie zastąpiona nadzieją na nowo. Do zobaczenia, dobrej soboty Wam życzę. Nie wiem, bo jak wczoraj mówiłem, że życie może się skończyć, jutro może nie być. No nie wiem, czy jutro będę, ale jeśli będę, no to może coś Wam powiem. Chyba że nie wpłacicie piątaków dla Kłodzka, no to nic Wam nie powiem. Trzymajcie się, do widzenia.